Ja bardzo polecam SKM-kę i tą po lewej, i tą po prawej. I polecam naprawdę, SKM-ka mi za to nie zapłaciła, to nie jest reklama, to ja tak naprawdę czuję. Polecam serdecznie.
To jest Mediafun. Vlog o mediach, reklamie i marketingu.
Jestem w Gdańsku teraz, mieście wolności, gdzie dzieją się różne fajne rzeczy, ale ja zanim obejrzycie całość tego materiału, polecam wam dyskusję na Facebooku. Świetna dyskusja dotycząca oznaczania treści reklamowych i materiałów sponsorowanych przez youtuberów. My, powiem tak, w blogosferze przez ostatnie kilka lat wypracowaliśmy sobie parę metod i parę takich zachowań, które są jasne dla czytelnika, dla firmy, dla widza i one funkcjonują. I wydaje mi się, że YouTubosfera, vlogosfera powinna się ich jeszcze trochę nauczyć. I to mówię ja, Maciek z Neptunem na głowie, ale tak naprawdę nie widzę żadnego sensownego powodu, dla którego bloger, youtuber miałby ukrywać fakt współpracy z firmą. I wszystkie argumenty, które jakby są proponowane albo z którymi się spotkałem, jednak świadczą w długofalowym takim wydźwięku na niekorzyść blogera. Przyjrzyjmy się im. Precjoza, błyskotki, bursztyny, tam za mną są gdzieś. Często pojawia się niestety od reklamodawców i od klientów pomysł, żeby nie oznaczać. Wiesz, nie musisz oznaczać, nikt się nie zorientuje i tak dalej. To jest niestety błędna ścieżka. Zwróćcie uwagę, że w każdym szanującym się medium, czy to jest prasa, czy radio, czy telewizja, product placement, czy sama reklama jest wyraźnie oznaczona. Albo reguluje to prawo, albo zasady, które wprowadza tytuł czy dane medium. I ważne jest, aby blogerzy również tego typu zasad przestrzegali i sami je wprowadzili i sami pilnowali. Bo to też powoduje, że będą poważnie traktowani jako partnerzy biznesowi. Znaczy chciałbym, żeby było jak najmniej takich komentarzy, a one się niestety zdarzają, że w kuluarach mówi się, że blogosfera albo youtuberzy to frajerzy, można im trochę więcej zapłacić i tak naprawdę zrobią wszystko, bo nie ma własnych regulacji, a już tak jak dzieciakowi się sypnie tam 5 czy 10 tysięcy złotych, to już tam naprawdę jest nasz. Niestety takie opinie o nas, o was się mówi. Warto, żebyśmy mieli ten taki kręgosłup biznesowy i w kontaktach z agencją i z klientami byli traktowani poważnie, jako partnerzy biznesowi, którzy mają swoje własne twarde zasady. Tak to jest w blogosferze, słuchajcie, od paru ładnych lat. No tak, czekam na taki moment na YouTubie. A już tak naprawdę niebezpieczną ścieżką są te momenty, kiedy na przykład marki alkoholowe proponują tego typu rozwiązania. Sam byłem świadkiem i znam swoje historii, kiedy firma, producent alkoholu proponuje, no, może nie oznaczaj tego, nie, że bierzesz udział w reklamie. I tu niestety jest problem, ponieważ tego typu działania z markami alkoholowymi są prawnie regulowane. Nie wiem, czy pamiętacie taką naszą kampanię z lekkostronniczymi, z Kotarskim, z kotletami, gdzie braliśmy udział w mistrzostwach vlogerów. Odgadywaliśmy ceny win. Być może jej nie widzieliście, <laughs> ponieważ ona była schowana za różnego rodzaju formularzami do akceptacji, jakimiś regulaminami, innymi rzeczami. I żeby się było dostać, trzeba się było przebić przez różne prawne takie sztuczki. Tutaj marka Lidl się mocno zabezpieczała, nawet za mocno, za cenę, nie wiem, popularności tej kampanii, ale tylko dlatego, żeby zachować tej normy, czyli propagowania materiałów, tam produktów alkoholowych w internecie. O, na przykład ta kawa tutaj jest bardzo dobra i mówię to naprawdę ja, nie zapłacili mi za tą reklamę. Mówię to szczerze, to nie jest reklama, to nie jest wpis sponsorowany. Tu jest dobra kawa. Słabo to brzmi, nie? Słabo, co? Nawet jak nie widać, to niestety widać. I słuchajcie, to jest taki pokręcony wniosek, ale jeżeli jakiś youtuber nagrywa z materiał, jak to przypadkowo przechodził koło sklepu i trafił na wspaniały napój, postanowił go kupić, przetestować, jaki jest pyszny. A w tym samym czasie w telewizji rozpoczyna się emisja spotów właśnie tego napoju przypadkowo i w tym czasie na mieście przypadkowo zaczyna wisi 200 innych billboardów i rozpoczyna się kampania. A jeszcze gorzej, kiedy 5 innych blogerów, youtuberów zaczyna robić wpisy czy filmy reklamowe, które są wyraźnie oznaczone, to tak naprawdę największym frajerem jest ten gość, który tego materiału nie oznaczył, bo wychodzi na to, że traktuje swoich widzów jako frajerów, albo się ich boi, albo jest ich pod jakimś takim dyktatem, albo chyba jest dzieciakiem i nie rozumie pewnych relacji biznesowych. Tak mi się wydaje. To też jest o tyle ciekawe, że ukrywanie tego typu współpracy też trochę w słabym świetle stawia sponsora. Bo zwróćcie uwagę, jest teraz sytuacja, ok, blogosfera się rozwija, jest tam sporo kasy. YouTube się rozwija jeszcze bardziej, jest tam jeszcze więcej kasy. Sponsorzy się pchają i tak dalej. Nie ma tak naprawdę sensu ukrywać tego typu współpracy, ponieważ sponsor, kasa, komercjalizacja vlogosfery powoduje, że ona może się rozwijać. To oznacza, że vlogerzy mogą, nie wiem, podróżować na zaproszenie innych firm, realizować swoje własne projekty, nagradzać widzów za aktywność, mają tam gadżety, inne rzeczy do rozdania, kupują, inwestują w własny sprzęt, rozwój i tak naprawdę przekształcają swoją pasję w zawód. Więc sorry, dlaczego traktować właściwie sponsora jako taką krowę do dojenia kasy? Być może lepiej mieć takie podejście, że traktujemy naszych sponsorów czy firmy, z którymi współpracujemy, jako takich mecenasów, którzy umożliwiają nam właśnie rozwój. To w blogosferze dzieje się od lat i wydaje mi się, i to jest kolejny argument, dla którego nie ma powodu ukrywać współpracy z markami. Wręcz przeciwnie, widzę też taki trend, że sporo marek inwestuje mocno w relacje z influencerami, z vlogerami, z youtuberami. Traktuje współpracę z nimi jako rzecz, która ma trwać długofalowo.
I tak naprawdę staje się takim mecenasem i markami, z którymi warto współpracować i fajnie się z nimi pochwalić. Ta zupa tutaj jest naprawdę dobra. I to mówię ja szczerze, nikt mi nie zapłacił za tą reklamę i naprawdę to jest dobra zupa. Spróbujcie jej. Polecam. Nie zapłacili mi za tą reklamę, to moja szczera opinia. Wierzcie mi. Słuchajcie, oznaczanie reklam to jest w ogóle bardzo, bardzo ciekawy temat, bo to nie zawsze musi być jakby oznaczenie takie chamskie, nie? To jest reklama, sprzedaliśmy się, materiał zawiera lokowanie produktu. Wystarczy gdzieś tam w opisie filmu albo gdzieś w kwestii, w samym materiale wrzucić tekst czy wiadomość dla widza, dla takiego dociekliwego widza. Film powstał przy współpracy z daną firmą. Jestem na zaproszenie tej firmy. Robię ten projekt wspólnie z marką XX. Wtedy jasna jest sytuacja, nikomu nie przeszkadza, nikogo nie uwiera, a widz dostaje taki jasny i prosty przekaz. Firma, która by się upierała, żeby nie umieszczać takich materiałów, to głupia firma, nie współpracujcie z takimi. Brak takiego jasnego rozgraniczenia między tymi treściami reklamowymi a treściami takimi naturalnymi powoduje do absurdalnych sytuacji. Doprowadza do sytuacji, kiedy niestety czytam albo słyszę blogera, który mówi: nie, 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 to nie jest reklama, ta kawa mi naprawdę smakuje, albo ta woda jest naprawdę smaczna, nikt mi za to nie zapłacił. Uwierzcie mi. Żenada trochę, prawda? Kiedy jasno informujesz swoich widzów, co jest reklamą, co jest takim płatnym lokowaniem produktu, a co jest twoim naturalnym, spontanicznym materiałem, wtedy nie masz tego problemu. Tam, gdzie nie ma oznaczenia, to jest twój naturalna opinia, spontaniczna, możesz lokować sobie marki bez żadnego problemu. Tam, gdzie jest lokowanie, płatna współpraca, wymiana faktur, przelew pieniędzy i tak dalej, powinno być to jasno, jasno oznaczone. Jest jeszcze jeden ważny powód, dla którego te takie zachowania i reguły biznesowe warto wprowadzić. I on jest niestety bardzo poważny. Znaczy wraz z rozwojem blogosfery i w ostatnich 2-3 latach tego, co się dzieje na YouTubie, eksplozja nowych kanałów, coraz większe budżety, tak naprawdę dość ograniczona liczba gwiazd, ale wiecie, 100 tysięcy złotych pękło za lokowanie produktów w jednym filmie. To powoduje, że oko Saurona, czyli prawodawca, regulator, państwo, może w pewnym momencie sobie zacząć patrzeć, halo, halo, co tam się dzieje w tej blogosferze, vlogosferze. Blogerzy sobie zarabiają pieniądze bez naszego tutaj kontroli, jak to tak można? Musimy wkroczyć, musimy tam zacząć regulować. I wiecie, doprowadza to do absurdalnych sytuacji, zresztą mamy takich na każdym kroku. Podatek od smartfonów, tabletów wchodzi, pomysły typu tam akta albo rejestracja blogów, vlogów już się przewinęła przez nasze media. I niestety Taka wolna amerykanka, która panuje we vlogosferze, powoduje, że to oko Saurona może się w pewnym momencie zwrócić w naszą stronę i kiedy my nie będziemy mieli wypracowanego swojego własnego stanowiska, własnych reguł, to niestety możemy się obudzić z ręką w nocniku. A takie materiały jak o ten tutaj z garnkami, to niestety mam ochotę walnąć po głowie tego blogera, który to zrobił, udawał, że jestem u mamy, mama kupiła garnki, postanowiłem wam je przetestować. Firmie też bym jebnął z bańki za takie pomysły, niestety. I to jest ten moment, kiedy tak naprawdę bloger powinien czuć się wykorzystany. Firma zadowolona, że zrobiła z blogera frajera, na widz. No nie wiem, sami ocencie komentarze, czy sami wyróbcie sobie opinię po przeczytaniu tego filmu. Ja gdybym był regulatorem, gdybym miał władzę prawną, to niestety taki materiał, jaki obejrzałem tutaj, spowodowałbym, że faktycznie podjąłbym jakieś działania. W tej blogosferze trzeba by wprowadzić jakieś sensowne regulacje i ściągnąć z nich kasę. I to jest niestety argument za tym, żebyśmy sami się tutaj regulowali, wprowadzali czyste i jasne zasady, między innymi oznaczania reklam w materiałach sponsorowanych. Czy wyczerpałem wszystkie argumenty? Pewnie nie, bo jest ich dużo, wyszedłby pewnie jakiś tam godzinny materiał z tego, bo to tak naprawdę dyskusja z twórcami i z innymi blogerami, youtuberami na chyba ciekawsze okoliczności niż tam gadanie do kamery, ale generalnie zachęcam do dyskusji. Prześledźcie jeszcze raz ten link na dole, gdzie toczy się dyskusja o tym, czy warto te treści oznaczać. A was zapraszam do komentowania i być może do gdzieś tam spotkania, przebicia piątki, Blog Forum Gdańsk będzie za moment i gdzieś tam przebijania poruszania tego tematu, własnego przemyślenia nad tym, jak wy oznaczacie swoje treści albo jaki macie na to pomysł, po to, żeby też jakby sobie trzy nogi dobrze tutaj zachować. To znaczy, żeby był zadowolony reklamodawca, czy tam klient, czy agencja, żebyście wy byli zadowoleni i żeby był zadowolony widz, wasz odbiorca. Jeżeli uda się nam te trzy takie ścieżki, taki trójkąt profesora Budzicha, <laughs> te trzy punkty dobrze ze sobą synchronizować, to wydaje mi się, że ten problem sam zniknie i nie będzie potrzeba żadnych takich odgórnych, dziwnych regulacji, których ja sam nie znoszę. Nara, pozdrawiam z Gdańska, miasta wolności. Gdańsk nie zapłaci mi za tą reklamę. Ja naprawdę lubię Gdańsk, lubię tu przebywać. To nie jest płatna reklama i lokowanie produktu. Naprawdę. Naprawdę. Cześć. Naprawdę, nie? Dobrze poszło, panie reżyserze? Dobrze?